Łódzkich i zgierskich domów dziecka bawiło się i odpoczywało na pikniku Pożegnanie lata w Cesarce pod Strykowem. Pieniądze na zorganizowanie imprezy zebrano w supermarketach podczas akcji Dziewczynka z zapałkami.
Piknik trwał aż trzy dni. Dla najmłodszych przygotowano mnóstwo atrakcji, których nie mają w domach dziecka.
Wspaniale jest tutaj, woda jest, basen, tam fajnie jest, fajnie, kozy, <laughs> super, super, rowerki tam.
Wodne. Wczoraj ognisko było też, też żeśmy się bawili w dyskotekach.
Były też mecze, zajęcia i konkursy plastyczne. Taki piknik odbył się w Cesarce już po raz drugi. Pieniądze na niego pochodzą ze sprzedaży zapałek.
Każdy może zapłacić za te zapałki według swojego gestu, według tego, na ile pozwala mu serduszko. Można je kupić u dziewczynki z zapałkami właśnie. Najczęściej można ją spotkać gdzieś w centrach handlowych.
Pieniądze przeznaczone będą także na dofinansowanie obiadów dla najuboższych dzieci, zakup odzieży i pomocy naukowych.